Serdecznie witam wszystkich w takim kolejnym filmie i jak widać w tle jest już woliera dla szczygłów. Dziś będzie pewnie otwarcie, raczej takie jest zamierzenie woliera. Tak to prezentuje się z zewnątrz. Za chwilę pokażę w środku. Chwilę mnie nie było, ale, ale cały czas się coś tam robiło. Może to za duże zbliżenie? Takie możemy zrobimy jedynkę. Zaraz wejdziemy do środka. No, z zewnątrz ona tak wygląda. E, Trzy ściany. Nie wiem, może takie duże słonko jest, ale trzy ściany z poliwęglanu, dach, dach tak samo z poliwęglanu, takiego mlecznego. I mamy tutaj pięć boksów, pięć boksów e, powiedzmy rozpłodowych. Tu się wchodzi, <clears throat> wchodzi się od razu, nie wiem, e, jakie to zbliżenie, może mniejsze zrobimy. E, Wchodzi się od razu, mamy tutaj pierwszy boks, e, który będzie ten zewnętrzny, e, największy, e, powiedzmy dwa metry na, na metr. No i tak, tak to się mniej więcej prezentuje. Tu jest podwójna siatka, no bo tutaj będzie ta zewnętrzna strona, tutaj już siatka jest pojedyncza, bo, no bo tu już korytarz, już tu się nic nie zagraża. No i wchodzimy do, do środka. Tutaj w środku mamy korytarz. Obsługa boksów powiedzmy jest e, tak jak widać. Tutaj e, mamy ten pierwszy. Tak to mniej więcej wyglądają te stanowiska. No już wszystko jest gotowe. Zajęło mi to trochę czasu, ale powiem wam tak, że była tutaj przed chwilą córka e, sześcioletnia i mówi tak do mnie: tato, naprawdę postarałeś się. Także nie piszcie w komentarzach, że coś nie tak, no bo no nie wypada, nie? Córka już jako, jako już był odbiór taki i mówi: tata, postarałeś się. Piszcie w komentarzach, jak to widzicie. Tutaj jeszcze gałązki, jak zakładałem daszek, no to pospadały z sosny, muszę tam je wyciągnąć, ale też może też nie tak za bardzo nie szkodzi. Tu już mają e, wierzbę przygotowaną, powiedzmy, żeby już e, miały tutaj podziubać. Tak jak mówię, dzisiaj jest pierwszy dzień, już pozakładany, jeszcze te gniazdka muszę po, e, po e, powiedzmy poobkładać taką, nie wiem, czy tujami, czy tam jakąś tam choinką sztuczną. No i tak tutaj powiedzmy, że z tej strony to tak, tak to wygląda. No i mamy ten pierwszy boks, e, tutaj największy. No i tutaj po kolei mamy cztery e, czy trzy stanowiska są środkowe, takie już e, pomniejszone o, o ten korytarz. I te skrajne, skrajne po prostu, e, te skrajne boksy już są większe. Te ścianki, które nie wiem, bo troszeczkę nie wiem jak to wyjdzie, ale żeby tak dobrze wytłumaczyć, no to te ścianki, które są tutaj, może wlezę do środka, e, może w tamten największy, o, tutaj jest tym skrajnym może, przypauzuję. E, jestem tutaj w tym pierwszym skrajnym z lewej strony. No i tutaj chciałem właśnie, żeby pokazać, no te ścianki, powiedzmy tutaj tam mamy taki panel pełny. No powiedzmy, żeby one się tak za bardzo nie widziały. I reszta, reszta te, te panele są e, ruchome. E, tu jest tak zrobione, powiedzmy te panele, wszystko się wyciąga, demontuje, powiedzmy na później po sezonie lęgowym te całe panele schodzą i, e, i to można wszystko ściągnąć i zrobi się jedna wielka e, wojlera. To znaczy się, plan jest taki, że nie wiem, bo tu mi gałązki trochę przeskradają, tutaj mi tak porobiłem takie e, z rurek, no i tutaj będą miały coś tam do poskubania. Bardzo lubią wierzbę, taką e, płaczącą, no i tak po kolei, tak jak widać. I te tutaj te, te drążki, które są tutaj, no to one są takie, powiedzmy, na tą chwilę one się opuszczają, a w sezonie, już poza sezonem będą po prostu te drążki podniesione do góry, wtedy się panele ściągnie, tutaj akurat na takim wahadle to jest zrobione. I, no i te drążki pójdą po prostu pod sufit, no jest na grubość, na grubość po prostu tego profila górnego, tak jak widać gałązki pospadały, ale tak jak widać po kolei boksy, nie wiem jak, no ciężko może to nie będzie tak super e, widoczne, ale no zasada jest, każda, każdy z tych przedziałów, e, powiedzmy jest ich pięć, wszystkie się łączą później w całość. E, później pokażę jeszcze, wyjdę teraz stąd. No jak słoneczko tu jest tak zrobione, żeby tutaj było pod drzewami i trochę tego słońca będą miały, ale też taki był zamysł, żeby e, jednak lata są gorące, żeby tu po prostu nie miały, tak nie przegrzewało się. No i tutaj ostatni panel jest pełny, cały z poliwęglanu, który będzie panole, panelem dzielącym później już wojlerę na pół. I z jednej strony będą samce, z drugiej samice. Jak będzie, w zależności jak ten sezon się uda. Ale tutaj mają takie porobione te tutaj powiedzmy te, te boksy, no to już mają takie większe spoczniki. Tu jeszcze tam może od góry mm, domknę po prostu, żeby zobaczymy jak na, na e, powiedzmy teraz taki okres e, wiosenny, letni, no to to powiedzmy, żeby ten, to powietrze jeszcze tak wchodziło dodatkowo, no bo powiedzmy, że wszystkie ściany dookoła są e, zamknięte. No tak to mniej więcej wygląda. Napiszcie mi w komentarzach, bo ja za chwileczkę e, chciałem je tutaj przeprowadzić. A jeszcze mam takich zawsze takiej kosmetyki, parę rzeczy jeszcze zostało, a nie chciałem, żeby je e, płoszyć, żeby już tutaj na spokojnie, a też chciałem, żeby żeby jak tu e, będą, no to żeby e, no miały chwilę tak się e, zapoznać, żeby przed nocą, żeby się jeszcze na, e, coś tam przeskubały, zjadły i napiły na, e, przed nocą. No ale tak, tak to mniej więcej, tak to mniej więcej wyszło.
E, no jeszcze, jeszcze akurat podłoga e, ma być wysypana piaskiem, później na koniec będę chciał zrobić właśnie takie mm, róż z siatki, żeby po prostu już nie dotykały podłogi, ale powiedzmy, no tego czasu jest jak mało, a chciałem już je przeprowadzić, bo więcej jest tej, tej roboty jest e, co niemiara, no to tak, e, tak na, na szybkości zrobiony jest taki filmik tego, żeby, żeby pokazać, że e, <laughs> tu się robi, każda minuta jest e, już cenna, no zwłaszcza tak jak na wiosnę kiedyś wspominałem, no ale teraz przy, przy tych szczygłach, przy tych szczygłach po prostu e, no może będzie więcej pracy, no zobaczymy, w każdym razie e, e, no się wszystko, wszystko się już e, e, bardzo szybko okaże, ale tak jak widać, no już gotowe, tak na przyjęcie fajnie. E, <laughs> jak wam mówiłem, no córka <laughs> powiedziała, tata, naprawdę pochwal- postarałeś się. <laughs> To jakby się tata nigdy nie starał, teraz tak jak tego, no ale, ale napiszcie w komentarzu, jak to wyszło. E, moim zdaniem nie jest to, nie jest to źle. No, te, te fajne takie na przykład już te spoczniki są tak zrobione właśnie, żeby część jest, no te podwójna siatka to może już tak bardzo nie będzie widać, no widać jeszcze, nie? Tutaj zewnętrzna ściana jest właśnie podwójna siatka, siatka bardzo fajna, e, to jest, e, to jest siatka z Częstochowy, Eurositex, e, bardzo dobrej jakości siatka, już był gołębnik z tego robiony, wojlery na, na gołębniku i, i tutaj ta wojlera była właśnie z tej siatki robione, bardzo fajna, przy cięciu się ładnie zachowuje, to znaczy się nie odskakują te, te zgrzewy są fajnie trzymają, bo ja już mam doświadczenie troszeczkę z tymi siatkami, to wiem, że to nie zawsze, nie zawsze to jest takie, hmm, takie fajne. No i, yy, i przede wszystkim no, ten ocynk jest fajny. Tak, jest fajnie ze, zrobiona ta siatka, nie ma, nie ma e, mm, powiedzmy takich przeskocz, przez, przeskoków na oczkach. Te oczka są w miarę, nie, bo niektóre takie plecione nieraz są te siatki, że, że te, te, te linie drutów są nieraz skręcone i tak dalej. No i przede wszystkim no, fajna, fajna gruba siatka, także polecam tą firmę. E, oni tak częściowo mi tam sponsorują, no ale tak, teraz tak fajnie. No teraz to może tak z, z odległości to widać już, e, jak to się tak prezentuje. No jest, e, jest, jest fajnie. Daszek, e, tak jak wspominałem, takie na łukach jest zrobiony. E, nie widać? O, widać. No, taki jest. No, łuki są e, porobione, tak żeby, żeby ten, ta, ta temperatura, raz, że no to jest kilka No, kilka zadań to ma spełniać przez to, że są te łuki, no to przede wszystkim no, w zimie, żeby śnieg <clears throat> nie zalegał, no i no, no tak jak, tak jak konstrukcyjnie, żeby tu się nic nie podziało, a drugim, żeby jednak e, ta temperatura, temperatura jakby czasem, choć tu jest między, między drzewami, to się nie powinno nic nagrzewać tak zbyt mocno, ale e, żeby po prostu też nie, nie nagrzewało się bezpośrednio od sufitu, ta, ta, znaczy no od daszku nie przechodziła ta, ta ciepłota, dlatego ten korytarz taki powietrzny, tak jak widać, tam jest górą e, zostawiony na e, powiedzmy ten jesień, zimę to będzie zamykane, no i zastanowię się właśnie, żeby zamykać całkowicie e, tą wojlerę, żeby, żeby mm, no już tak ograniczyć to wejście tego, tej wilgoci do, e, do tej wojlery. No bo jasna sprawa, zima, jako mróz, te ptaki nie, nie, nic im nie będzie, ale, ale wilgoć, no to jak we wszystkim, wilgoć to, no to nie jest, nie jest tego, no, no te ptaki nie lubią ogólnie wilgoci. Mróz może być, ale żeby nie było wilgoci. No tutaj, tutaj jest obsługa zrobiona, tutaj troszeczkę później żałowałem, że tak zrobiłem, ale em, mogłem zrobić wyżej. No ale miałem takie, takie jakieś dziwne przeczucia, że chciałem, żeby to było niżej, tak na powiedzmy na metrze, no ale to jest e, troszeczkę ciężkie do obsługi, ale z tego powodu, żeby mi nic nie uciekło. Tu jest niby korytarz zrobiony, ale mimo wszystko to jednak są zwinne ptaki i mogą e, no szybko no, z, no, uciec e, z wojlery. Także były takie mniejsze, żeby to ta, ta prawdopodobieństwo ucieczki była mniejsza. No i tu są takie właśnie w każdym, do każdego boksu się wchodzi właśnie da, przez takie metrowe, no trzeba się troszeczkę e, powiedzmy kucnąć, tak, tak troszkę zgiąć i żeby wejść do tego. No ale ogólnie to tak to, tak to wyszło. Gniazdka są planowane zewnętrzne. Tak jak widać jeszcze tutaj mam, tutaj brakuje, żeby je poobkładać, żeby takie powiedzmy troszeczkę takiej e, z takiego schowania takiej, żeby te nie były takie eksponowane, no będą obłożone powiedzmy gałązkami, czy tam stui, czy, czy jakimiś innymi, czy z sosny. Dobrze jest też takie gałązki, które są mm, takie z sztucznej choinki, no bo to długo trwało na druciku przytrzymać i, i tak fajnie już, tak już bezpośrednio już te, ta samica, która będzie wysiadywać jajka, to nie jest narażona na taką, e, na takie zewnętrzne wszystkie, wszystkie bodźce, także tak żeby one e, tak spokojnie wysiadywały te, te jajka. Ale tak jak widać, no tak to, tak to mniej więcej wygląda. Za chwileczkę właśnie przynoszę im karmę, e, pozasypuję im tutaj te karmniki, woda. E, dzisiaj akurat będą miały e, nerki, wątroba.
No, staram się to dawać raz, dwa razy w tygodniu, bo jednak te, mm, te szczygły po-, wyczy-, potrzebują po prostu takie, no i, i ostropest, ostropest u mnie taki też dostają ten ostropest taki mielony, e, dwa razy w tygodniu. No i teraz no zobaczymy, jak ten sezon, przede wszystkim zobaczymy, jak ta pogoda, no ale, ale powiedzmy, że ten, em, e, już to już jest zamknięte i można się już zabrać za jakieś tam inne rzeczy, bo gołębie leżą. E, nie miałem w sumie, e, w ogóle czasu się nimi zajmować. Mm, no ale teraz już, e, powiedzmy, że przyszedł czas już najwyższy, żeby się zająć tak samo gołębiami. Teraz już powiedzmy to już mnie odciąży, bo to ta a, praca przy wojlerze, no to, to, e, pochłonęła mnóstwo czasu. No ale powiedzmy, że rezultaty są takie, e, powiedzmy satysfakcjonujące. Jak, na, jak dla mnie, napiszcie w komentarzach, jak wy to e, widzicie. No teraz, tak jak mówię, jutro prawdopodobnie może będzie jutro film, właśnie już jak będą szczygły w środku, ale, ale co? Ale no nie wiem, zobaczymy, jak one się będą zachowywać, tak żeby ich za bardzo też nie płoszyć. No ogólnie jest tego, jest, no tutaj jest tego, no to jest miejsce na kłóteczkę, żeby, żeby kogoś nie pokusiło tutaj, no to będzie e, zamykane tutaj na, na, na kłóteczkę bynajmniej tak, żeby było zamknięte. No nieraz to dzieci wejdą i, i, i mogą, mogą się porobić kłopoty, a będą zamknięte na kłódkę, tutaj to tak będą zabezpieczone, ale ogólnie to tak, tak to wygląda. E, mi się wydaje, znaczy moim zdaniem wyszło to całkiem, całkiem i e, no tak jak mówiłem, ja za chwileczkę nalewam im wodę tutaj, e, karmę do karmników, no i próbuję je przepuścić już tutaj, już, już e, będą, mia-, będą już parami poukładane. Może troszkę wcześniej. Niektórzy mówią, że, e, że jeszcze różnie może to być e, z tą pogodą, ale e, no zobaczymy. Jeszcze za czas, zanim one się zaklimatyzują i tak dalej, i tak dalej. Także e, moim zdaniem nie będzie się to tak bardzo źle. Miejmy nadzieję, że ta pogoda nie, też nie będzie taka jeszcze taka kapryśna, że już ta wiosna rzeczywiście przyjdzie, bo nieraz e, były w zimie były cieplejsze dni, no i zwłaszcza, że wilgoć, deszcz pada i, i wilgotne takie dni są, także to też nie sprzyja, nie sprzyja hodowli, no ale deszcz też jest potrzebny. Tak jak widać, to wszystkie te wierzby takie tego, one to uwielbiają. Uwielbiają wierzby, uwielbiają takie modrzewia. Tutaj akurat mam takie modrzewie płaczące, no to też dostaną i takie gałązki em, takiej świeżej, takich y, z jabłoni na przykład też, te pąki z jabłoni też bardzo, bardzo e, lubią. Także wiosna to też ma swoje takie plusy, a to wszystko potrzebuje deszczu. Także wiosna e, Deszcz jest potrzebny, pewnie, że też tak z umiarem, ale, ale tak jak po zimie ta cała przyroda się budzi, także deszcz, tak jak mówiłem, jest potrzebny. Także ja zabieram się, tak jak mówiłem, za napełnianie tych, tych poideł, karmników i prawdopodobnie będzie film jutro, ale to tak e, prawdopodobnie, bo zobaczymy, jak one się tutaj, nie chcę tak samo ich straszyć, żeby one tutaj chwilkę tak pobyły. E, zobaczymy, jak one e, tutaj się odnajdą. E, no i e, jest ich cztery pary. Cztery pary na tą chwilę, miało być pięć, ale jest cztery, nic nie szkodzi, jak tam jest ten boks, tam ten wolny piąty, e, jakby któryś e, samiec był taki e, nie za bardzo, taki nie, trochę niegrzeczny, to się go przerzuci właśnie do, na, do tamtą, na tamtą wojlerkę. No i zobaczymy, jak to, jak to, ale przede wszystkim no, cieszę się z tego, tego przede wszystkim <laughs> cieszę się, że już będzie można je przepuścić tutaj, no i e, tak jak mówiłem, można się zająć już czymś innym, no bo robota ze wszystkim leży i to tak mocno, e, no nie było to zaplanowane, ta, że to tak zajmie tak dużo czasu, no ale e, najważniejsze, że, że jest w miarę to e, fajnie to wyszło i, i no zobaczymy, jakie będą rezultaty e, e, w sezonie takim lęgowym. Czy ten rok będzie taki e, rokiem pauzy, czy coś jednak się uda coś e, wychować. To wszystko się e, w trakcie będą filmy tak samo z, z czy udane, czy nieudane, i to i tak będą filmy. Także pozdrawiam wszystkich, jak zwykle zapraszam na kolejne filmy. Jeżeli się podobało, zostawcie kciuk na, do góry. Jeżeli będziecie mieć jakąś tam sugestię, coś podpowiedzieć e, takiego, e, co by pomogło po prostu w hodowli, to bardzo to jest e, mile widziane. O, tak jak mówię, no każde ile opinii, to e, no dobrze posłuchać e, różnych opinii, wtedy, wtedy można sobie coś tam, jakieś zdanie na, na jakiś tam temat wyrobić. Także piszcie w komentarzach, e, jak wam się to wszystko widzi i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, na razie. Hej.